To cześć, ja jestem Forty, to są Wigglesy, a my przechodzimy do dalszej zabawy. E, dostałem kilka instrukcji, nie wiem, czy można tak nazwać. E, bardziej chyba porad, o, może tak. E, z których postaram się skorzystać z tego względu, że no faktycznie niezbyt efektywnie, efektownie ostatnio mi idzie. No ale przecież nie o to chodzi. Znaczy, po części też o to chodzi, ale bardziej jest to kwestia tego, że powinniśmy się chyba dobrze bawić, tak? Ale no, jedno drugiego nie wyklucza. Oj, coś spadki F P S-ów mam. Nieładnie. E, muszę wrócić do tego, by <clears throat> poustawiać naszym kochanym Wigglesom trochę czas. Z tego, co mi powiedziano, trochę się przepracowują, więc musiałbym ich tak poustawiać, że, żeby było w miarę. E, ja go chcę ustawiać, on idzie spać. No, dokładnie. Dobra, ty masz tak, czyli to jest... Aha, okej, to tobie zrobimy tak, tak samo. Dobrze? Dobrze, dobrze. Czyli ty, nie, ty i ty, tak? Macie tak samo. No to okej. Wy we dwójkę będziecie mieli tak i tak. Oj, coś mi nie idzie. Zostaje mi jeszcze ona, którą zrobimy tak. Pyk. Pyk. I wydaje mi się, że jeszcze komuś nie ustaliłem. Zasrane pierdoły znowu się gdzieś porozbiegały i nikogo znaleźć nie mogę. Chodźcie tu. No kurwa. Zapierdalać. W trymiga. No gdzie znowu leziesz, cholero jedna. Ty. Ty masz na dole czas pracy, <laughs> że tak to nazwę, u góry. Na dole. Po boku. I to powinno mieć u góry. No, teraz się zgadza. Teraz mi pasuje jak najbardziej. A... No, a ty będziesz miał tak. Rzuć. Miejmy nadzieję, że <clears throat> da to jakieś wymierne rezultaty. E, gdzie ja mi, gdzieś mi mówili, że mam iść pokopać, ale znowu nie pamiętam.
<clears throat> W międzyczasie kilka proc sobie wyprodukujemy. E, oraz, o, nastawiłem tutaj już tak, jak mi polecono. Myślę, że będzie bardzo dobry wybór. E, I co można by jeszcze... Czy ja bym wymyśliłem te chomiki? Ognisko, kamieniarz, kloc do rąbania. Gdzieś tu był smażony chomik. Kamieniarz, kloc do rąbania, namiot. O, smażony chomik. Tutaj też możemy w sumie ustawić na infinity. Jedzenia nigdy za wiele. No jak człowiek je, to jest szczęśliwy. Podobno. Znaczy ja, ja się z tym jak najbardziej zgadzam na przykład. Znaczy, to trzeba jeść, bo inaczej jest smutno. Zjesz sobie coś dobrego i od razu jest tak jakoś lepiej, bo napijesz się czegoś dobrego, to już w ogóle. Ja właśnie piję kompot. Jest wyborny. Ale wracając do... Kto pracuje teraz? Ten ma czas wolny. O, okej. Okay. Ona niedługo zacznie pracę. To też ma czas wolny. Ci pracują. Który to jest ten, co miał tak dużo tych przedmiotów? Znowu mi się zgubił. Chyba Ignazio. <clears throat> Porozrzucaj te przedmioty. Mam nadzieję, że nie, trak- nie potraktujesz tego jak ciężkiej i nieprzyjemnej pracy. Jedynie kwestia tylko tego, żeby, no nie, żeby to gdzieś tutaj poustawiać. Jeden procę, jedną tobie zostawimy. Myślę, że tak będzie idealnie. A ty wybierz się... Weź procę, po pierwsze. Mm, co mamy do ciebie? Sekret blokowanie? Nie. Skałoznawstwo też nie. Podstawy skałoznawstwa? Tu jest skałoznawstwo. Dobra, weź to. Ciebie wybierzemy na procowego znawcę kamieni. A, pięknie czytasz. Jest to nos w książce, to dosłownie. No, to się bardzo cieszymy. Tutaj zostało jeszcze blokowanie, które moglibyśmy przekazać Seekerowi. Chyba niech będzie i Seeker. Na razie nic do blokowania. Raczej to on nie ma. Ale nuż w przyszłości zdarzy mu się zdobyć jakąś tarczę czy coś takiego. Eee, co? Ty masz czas pracy. No dobrze. Ty idziesz spać. Eee, jakieś... Wyskakują mi tutaj powiadomienia znowu. Znowu zapomniałem to wyłączyć. Cholera, jasna. Coś... No... A, znikaj. Skąd to się wzięło? Gdziekolwiek teraz najadę, mi się coś pojawia. Nie. <laughs> Dobra, ja zrobię takie krótkie cięcie i <laughs> ogarnę to na moim pulpicie. Do usłyszenia. Okej, witam się znowu. Znowu się witam. Jesteśmy z powrotem i się bardzo cieszymy. E, musiałem trochę pozbyć się kilku rzeczy, które miałem włączone, bo coś tam spałali mnie. A zresztą nieważne. To nie jest tematem naszych rozpraw. Dobra, ale co mieliśmy zrobić? Ja chciałem pokopać teraz trochę od tych gdzieś w dół. Może, może, to, może, może by to miało jakiś sens. E, Selim nie ma broni. Chciałem mini wziąć. Gdzie jest mini? Mini, mini, mini. Mini. A gdzie jesteś? Dlaczego on ma taki krzyżyk dziwny? Krzyżyk, co mu się stało? Tu jest mini. Mini ma akurat czas pracy. Razem z mini wyruszymy tutaj. A z mini pójdzie, pójdzie jeszcze nie wiem kto. Ignazio ma czas wolny. A nie, na Ginette nacisnąłem. Ginette ma czas wolny, Selim ma czas pracy i Selim akurat jest tutaj, jest bezczynny. To się jak najbardziej dobrze składa. Wydaje mi się, że po dwie osoby będzie lepiej, jak ich tak powypuszczam. A, a ci niech trochę poodpoczywają no właściwie. To jest Gracie. Gracie ma czas pracy, ale widzę, że ona jako tako potrafi sobie znajęcie, zajęcie, e, zajęcie znaleźć. Nie wiem, co to znaczy. Co się stało Seekerowi, że się zmęczy, zmęczył się, czy co? W sensie, że co, że jest out? <laughs> Jest głodny, no ale to on nie może tak tam sobie sam coś zjeść? Hmm. Może zjeść grzybi kapelusz, czy nie? Aha, jest głodny, ale jako że wyrzuciłem kucharki, to... To ten, to dupa, dupa zbita, tak? Czy nie, że... Aj. No, ty. Cholera. <laughs> Fajnie. Czy możesz się łaskawie wziąć do roboty? Masz czas wolny, no ale... Jest... Co to jest? Automatyczne. A, o to chodziło. Dobra. No i ktoś tu powinien w końcu zacząć gotować. Ja tu... No gdzie? Cholery jedna.
Mam czas pracy i co oni sobie wyobrażają, że co? Że to będzie tak łatwo? Wkopiemy się powiedzmy na tyle. Musiałbym z tych drabin zacząć korzystać, bo robiłem je i szczerze mówiąc o nich zapomniałem. <clears throat> No ale tak, tak to już ze mną bywa niestety, że jestem dosyć rozkojarzony, zwłaszcza dzisiaj. Ale gry to jest fajna sprawa na takie e, lekkie odstresowanie, taki out of topic. <laughs> No nic, bo oni niech kopią tu. Aha, tutaj mieliśmy też kamień graniczny postawić. Bo właściwie dlaczego nie? Swoją drogą planuję w najbliższym czasie przenieść się gdzieś pod ziemię. Będzie to raczej e, dużo korzystniejsze dla mnie, jak i dla moich wiglesów. Dlaczego zawsze musisz od razu zeżreć wszystkie chomiki? No, no najlepiej, najpierw się pobawić jedzeniem, dopiero potem przejść. Coś mi tu miga. Okej. E, przejść do jedzenia. No to wyobraźcie sobie, bierzecie sobie takiego kotleta schabowego i kotlet. Znaczy machałem rękami, no ale nieważne. No kopcie szybciej, jestem żądny przygódy. <clears throat> Mam wrażenie, że jakoś niezbyt dobrze rozplanowałem im tą pracę. Teraz trzy osoby się opierniczają, do nas jest w ogóle raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A nie, trzy po trzy idzie. To dobrze. To okej. To pasuje mi. O kurde, patrzcie jaki przeciwnik. Powinniście się nim zająć. Stłuc mu. Chyba, chyba jedna osoba tam nie miała broni. Ależ go potraktowaliście nieprzyjemnie. No ale swoją drogą odkryliśmy jakiś kolejny tunel. Damacja! Charge! Zauważyłem w ogóle, że wiglesy w takich... Czemu z piąchy się biją? Nikt nie ma procy? Ona ma procę. Pewnie trzeba zbierać jakieś... Aha, do procy pewnie trzeba mieć kamienie. Ojeju. <laughs> No tak. Tego nie wziąłem pod uwagę. Dwie dychy na karku i ciągle jak głupek, jak głupek. A co znajdziemy tutaj? Jakieś konstrukcje już w miarę gotowe.
<clears throat> No nic, idźmy niżej. Na pewno coś kryje się głębiej. Prawda? Zawsze. Jest coś głębiej. Tu nie ma jakiegoś skarbu. Nicht, nicht, nicht skarben. Kamienie. O, i właśnie coś w ten deseń musiałbym stworzyć pod ziemią, tylko nie wiem, czy jest im potrzebne światło słoneczne jakoś do szczęścia. Pewnie nie. Tylko wtedy z grzybami będzie znowu problem, bo tutaj akurat u góry są. Chociaż czasem pod ziemią też się znajdują, więc myślę, że to nie będzie aż tak problematyczne, jak mi się wydaje. Dobra, tłuc dziada. A ja się napiję kompotu. A ty, przepraszam, gdzie się wybierasz? Tylko z drugiej strony, jeżeli mam procent, to miejsca na kamieni, na kamienie też za dużo wtedy nie ma. W ogóle nie wziąłem im żadnego jedzenia, mój błąd. Ale mam nadzieję ich niedługo... A nie, strzela z tej procy, patrzcie, bez kamieni. Tylko musi stać widocznie w odpowiednim miejscu. O, proca, jak tak patrzę. Całkiem dobrze działa. Maczugi, proce i jazda. Nikt nam wtedy już nie straszny. Eee, dobra. Już nie mogę się doczekać. Śmiało. Śmiało. Czuję, że tutaj kryją się coś. Beczka ze skarbami. Może być. Puk, puk. Cóż tam <clears throat> znaleźliśmy? Co to? Fontanna młodości. Aha. Czy jesteś głodna? Czujność. A, pewnie się zmęczył albo coś. Przejdźcie się jeszcze kawałek w tą stronę. O, nuż znajdziemy tutaj coś ciekawego. Uuu.
Hmm, śmierdzi, jakby się coś paliło.
<laughs>
Zapach chyba dochodzi stamtąd.
Pachnie jak smażony chomik, a może grillowany Wiggles? <laughs> Rzucę na to okiem.
Oj. Nie fajno.
Co się stało się?
Przepadło wszystko. Zniszczone wszystko.
Co się stało?
Wandale.
O.
Obwiesić ich się powinno.
Hej, staruszku! Pachnie mi tu przypalonym chomikiem.
No dalej, naśmiewaj się ze mnie. To sprawka troli, nienawidzę ich. Pożogę i zniszczenie tylko po sobie zostawiają.
Wyluzuj, staruszku.
Wyluzuj? Jak? No proszę, powiedz mi. Wszystkie moje biedne chomiki martwe, spalone. Jak bez nich przeżyję zimę?
Nie mam pojęcia.
Pomocny jak zwykle.
O pomoc cię błagam.
No.
Pomóc mi musisz. Proszę cię, młody Wigglesie, schwytaj moje chomiki. Może chociaż kilka mi przyniesiesz?
O. Ja się rozczuliłem.
Strażniczki bramy szukacie?
No.
Znam sposób na wejście do fortecy. Nie dać się złapać.
Tak? Dawaj.
To najważniejsze.
Doskonały sposób.
Młodym, niecierpliwym jesteś, Wigglesie. Tak jak twój ojciec. Sześć chomików mi przynieś i po wszystkim będzie.
<laughs> Czy to był Yoda? No, najlepiej. Wyślij mnie po chomiki, a sam sobie tutaj usiądź i się opierdzielaj. Doskonały pomysł. Ale przynajmniej znaleźliśmy coś nowego. Poruszamy się chyba wobec fabuły w jakiś sposób. A, czy to jest... Czy, czy, czy coś... Czy, to, czy coś tutaj jest? Ładnie tu w ogóle. Farma. Wszystko pięknie, ładnie, ale myślałem, że jakoś tam <clears throat> rozwinie. Cokolwiek. E, swoją drogą wy wróćcie tutaj. W tym czasie, nie wiem, to chyba nie muszą być jakieś specyficzne chomiki, przynajmniej, przynajmniej tak mi się wydaje. A w ogóle nikt nie gotuje, to trochę smutne. Bo powoli wszyscy będą mi teraz zdychać z głodu. Czemu nikt nie gotuje w ogóle? Aha, nie porozrzucałem tych rzeczy tutaj, to może też dlatego. Śmiało, śmiało. A. Tutaj mam jeszcze jakąś grzybią nóżkę.
Ten tutaj trzaska te drabiny. Już spokojnie wracają. Aby bynajmniej odkryliśmy <clears throat> kolejny ciekawy aspekt, kolejny jakiegoś rodzaju chyba subquest. Te kamyki, połóż coś gdzieś tutaj. No i gites. Tylko czemu? Tylko czemu, czemu, czemu? Moje pytanie brzmi, dlaczego tu nie ma nic do jedzenia? Mimo że zlecone jest dosyć sporo. Jak to się robiło? A, muszę zawiesić pracę, myślę, w innych budynkach. Wtedy, miejmy nadzieję, w końcu zaczną robić jakieś jedzenie. A póki to się nie stanie, no to nie, nie widzę specjalnego szenszu, żeby coś próbować. No grzybi kapelusz, tak? No to tutaj na przykład taki jest, a, a ty nie, nie chcesz z niego skorzystać. Mimo że masz czas pracy, tak? No rób jedzenie do cholery. Dobra, to chomików nie róbcie, no. Jak wyłączę chomiki, to wtedy zajmiesz się w końcu tym, co trzeba? Czy też nie? Nie to chodzi, że ja chcę ją przyporządkować. Bardziej chodzi mi o to, żeby gotowała w ogóle. Ach, cholerne, upierdliwe małe stworzenie. Jak się masz, kochanie? Eee, bo ale poskakałem. Eee, wyślemy kogoś takiego, kto coś zjadł ostatnio. Sytość siedemdziesiąt, kilka jakichś pierdów. Tonna młodości, proces sobie zostaw, grzybi, kapelusz. Połóż tutaj. I grzybią nóżkę. Tutaj. Ale jestem twardy. To strasznie w pałkę. No i ma zamiar ktoś gotować w końcu, czy nie? Są uparte stworzenia. Więc grzeje dupsko zamiast gotować. Hmm. Ale nie, nie chciałem ich przyporządkować do niczego. Mogę ich odporządkować. O, odporządkowałem ich. Jeanette. Porządkuj się. Skończ sprzątać. Bierz się do roboty. Oni jakoś... Nie, nie, moi wiglesi są jacy, jacyś tacy nie, niepracowici.
I co mam z nimi zrobić? Hmm? Nikt gotować nie umie, czy co? Żadnej innej pracy wam nie zadałem. Tylko to. A wy i tak twardo swoje. Jakaś taka... E, jakiś taki niefortunny ten odcinek dzisiaj, z tego co widzę. Nie wiem, zobaczę pewnie za chwilę. Będę kończył i spróbuję w międzyczasie ich trochę pokarmić. Ten idzie spać teraz. Nie wiem, jak macie jakiś pomysł, co mógłbym zrobić, żeby mi nie głodowały w tej chwili. A jak widzicie, mam zaznaczone, żeby robiły smażone grzyby, które robi się z grzybich kapielusz. Kapielusz. Aha, one tu leżą. Boże. Ja chyba jestem niewidomy, tak? Nie. Już nie wiem. Chwilę. Nie, to jest grzybi kapelusz. Leży koło ogniska, no ale nikt nie chce się zabrać za gotowanie, dobrze mówię? A nie, ma zmienię liczbę, powiedzmy tam pięć albo cztery. To coś się stanie? Ktoś coś zacznie robić? Bo z altem się przyporządkowuje, nie? To nie, nie o to mi chodzi. Shift? Nie, też nie. Hmm. Żadnej innej pracy jako tako nie mają zadanej. Nie. A pomimo to jakoś nic nie chcą robić. Nie wiem, spróbuję jeszcze między odcinkami, tak jak wcześniej wspomniałem, coś zrobić. A tymczasem będę się z wami serdecznie żegnał. Jestem wyjątkowo niezadowolony z tego materiału, no ale poszliśmy przynajmniej kawałek dalej w y, fabule. To nic, to do usłyszenia. Cześć.